Osób wiąże to ukrywanie tego tekstu z przepowiednią III wojny światowej, zagłady ludzkości i tak dalej. W tym tekście Fibak po prostu stawia taką tezę, że fakt, że ta przepowiednia nie została do tej pory ujawniona, że decyzji takiej nie podjęli kolejni papieże, poczynając od Jana XXIII, świadczy po prostu o tym, że chodzi tam o jakieś prognozy dotyczące w ogóle wielkich religii świata, ale przede wszystkim chodzi o przekazanie informacji świadczących o istnieniu obcego rozumu, czyli to, co my nazywamy obcą cywilizacją, czy też obcymi cywilizacjami, które w jakiś sposób z Ziemią się kontaktują, jednostronnie oczywiście, bo jesteśmy na znacznie niższym poziomie rozwoju, ujawniają pewną jak gdyby prawdę w ogóle o wszechświecie, na którą nie jesteśmy jeszcze przygotowani. Tak pisze Fibak, który uważa, że ukrywanie przez Watykan treści posłania z Fatimy wynika z faktu, że posłanie to nie pochodziło od Boga. I on wyraża również pogląd, że jest najmniej prawdopodobne, by posłanie to zawierało przepowiednię III wojny światowej. Znana od dawna tak zwana dyplomatyczna wersja posłania mówiąca o takiej wojnie jest zdaniem tego autora i pisma prymitywnym fałszerstwem z 1963 roku i miała jedynie uspokoić wzburzone umysły, co się na ogół udało.
A my wracamy z powrotem do objawienia w Fatimie. Jak już zapowiadaliśmy, jest tak, że tam była bardzo dziwna rzecz, którą widziało mnóstwo ludzi. Tam zdaje się jest chyba liczba 70 tysięcy osób. Otóż o tym opowiedział nam nasz korespondent z Rzymu Jacek Pałasiński.
Za ostatnim razem 70 tysięcy osób zgromadzonych na polu pod Fatimą widziało to samo zjawisko, owo słynne wirujące słońce, takie bardzo dziwne, bardzo wirujące słońce. To samo zjawisko obserwował wiele lat później Jan XXIII w ogrodach watykańskich. To samo zjawisko obserwowano również w innych częściach świata. Taka najczęściej powtarzająca się definicja tego obiektu latającego było wirujące słońce, ale nie słońce, bo słońce świeciło sobie, tylko jakiś bardzo jasny obiekt, czy punkt, czy nie wiadomo jakie inne zjawisko latało i wirowało. Tego nikt nie złapał i wiadomo i nie przeprowadzono. Znaczy jedyne analizy to były po prostu konfrontacje opowieści na ten temat ludzi i to kilku tysięcy ludzi.
A my dotarliśmy do relacji świadków o tym, co się działo wtedy w Fatimie. Posłuchajcie.
13 października 1917 roku w Fatimie na cud czekało około 80 tysięcy ludzi. Niebo było zachmurzone i lał deszcz. Nagle chmury rozstąpiły się, ukazując błękit nieba, na którym widać było dziwny świecący obiekt. Zebrani wzięli go za słońce, gdy nagle świetlista kula zatoczyła łuk i zaczęła się gwałtownie przemieszczać. Obracała się przy tym wokół własnej osi i cały czas intensywnie świeciła. Jej niebieskie, zielone i czerwone promienie oblały całą okolicę, a widać je było z odległości 40 kilometrów. Obiekt ciągle z dużą prędkością krążył nad doliną, a zebrani ludzie oniemieli. Niektórzy padli na kolana i odmawiali na głos różaniec. Tymczasem kula nadal wykonywała niezwykłe manewry nad zebranymi, bez przerwy oświetlając okolice. Jak utrzymują świadkowie, było to nieziemskie światło, którego nie da się opisać. Całe zjawisko trwało 12 minut i zostało określone jako cud słońca.
Mamy przed sobą zdjęcia tego zjawiska.
No to jest niesamowite, gdyż to są bardzo wyraźne zdjęcia i no, to, co widać, jest no, niesamowite.
To są fakty. Tam coś naprawdę się zdarzyło bardzo dziwnego, a o tym można usłyszeć tylko w jednej audycji Nautilusie Radia ZET.
News Radia ZET.
Takie rzeczy zdarzają się bardzo często. Ostatnio miały miejsce w małej miejscowości Crosia w włoskiej Kalabrii w 1981 roku. Tam też był cud słońca i został on sfilmowany kamerą wideo przez miejscowego fryzjera. Zdjęcia z tego filmu publikował Nieznany Świat. No na tych zdjęciach widać wyraźnie świecące obiekty. To nie jest słońce, to jest wyraźnie obiekt, który słońcem nie jest.
Teraz znowu wracamy do wspólnych elementów tych wszystkich objawień, a mówił o nich nam naczelny Nieznanego Świata Marek Tymuszko.
W objawieniach generalnie zawsze jest tak, że objawienia zgodne są z wyznawaną religią. Buddysta nie zobaczy Madonny, a chrześcijanin nie zobaczy Buddy czy też jakiegoś boga hinduskiego. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to daje wiele do myślenia. Jest owszem jeden wyjątek, bardzo ciekawy, mianowicie chodzi o słynne zdjęcie Madonny Buddy, które miało pojawić się w postaci hologramu na niebie nad Chinami. Myśmy to zdjęcie w Nieznanym Świecie drukowali. A to zdjęcie przywiózł na jeden z kongresów zachodnich profesor z Chin, który wyemigrował stamtąd, badacz tak zwanych zjawisk niewyjaśnionych. I na ile można się zorientować, to nie jest to zdjęcie fałszywe, czyli istotnie takie zjawisko było na niebie obserwowane. To daje jeszcze więcej do myślenia, bo świadczy to o tym, że był to obraz wywołany w sposób sztuczny przez kogoś, coś w celu wywołania, pobudzenia określonych doznań etycznych, duchowych itd. Teza o tym, że pewne tego typu zjawiska są generowane przez inną cywilizację, przez obcych, jak mówimy, jest w jakiś sposób uprawdopodobniona, ponieważ pewne fakty zdało się świadczyć, że tak jest w istocie. Jeszcze w latach 70. francuski astrofizyk mieszkający w Stanach Zjednoczonych Jacques Vallée, bardzo zresztą znany, który pracował przy programach NASA, on postawił taką tezę, że Oni, jak on twierdzi, mogą manipulować zmiennymi kulturowymi w pewnych określonych celach i że w związku z tym to zachowanie, które niektórym się wydaje dziwaczne, czyli nienawiązywanie bezpośredniego kontaktu, w istocie nie jest wcale dziwaczne, ponieważ polega na tym, żeby w jakiś sposób manifestować na przykład swoją obecność, a jednocześnie wpływać na postawy ludzi. Należałoby dojść do wniosku, że jakby najbardziej takim poręcznym instrumentem, który by to umożliwiał, jest odwołanie się do powszechnie akceptowanych wartości religijnych.
A takim chyba najbardziej wstrząsającym przykładem jest Brazylia, gdzie w jednej małej miejscowości miały miejsce objawienia, oczywiście nieuznane przez Kościół. Tam było bardzo dużo ludzi, którzy przybywali w to miejsce, chcąc zobaczyć cud, i kiedyś zrobiono zdjęcia tego cudu i technika komputerowa wykazała, że były to trzy dyskoidalne obiekty o metalicznej powłoce mające około 30 metrów.
Wcześniej było widać postać Matki Boskiej, która była jakby takim hologramem. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć jasno, rzeczywiście w objawieniach coś jest. Nie tylko można powiedzieć, że jest prawdopodobna ta wersja, którą tutaj zaprezentowaliśmy, że tam ma coś związek to z obcą cywilizacją. Są także rzeczy cudowne, zupełnie niewytłumaczalne. Tutaj nie było miejsca na powiedzenie tego, że tam zdarzają się także cudowne uzdrowienia i inne rzeczy, których wytłumaczyć nie sposób. Natomiast jedno jest pewne. Zdecydowanie można tu mówić o faktach, bowiem my mówimy o faktach, a to wszystko się działo na pokładzie tego jedynego statku Nautilusa Radia ZET, który odpłynie tylko dla was za tydzień o 11:10.
Nautilus Radia ZET.